Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. Słuchajcie, pogadamy sobie dzisiaj w ogóle sensu stricte o, o całym temacie fotowoltaiki. O w ogóle temacie, dlaczego to się opłaca, dlaczego to się nie opłaca i w ogóle o tym, co się dzieje w ogóle chwilowo w sieci. Słuchajcie, nie rozumiem, e, może wy mi wytłumaczycie, słuchajcie, sekcja komentarzy jest jak zwykle dla was. E, wytłumaczcie mi, dlaczego w sieci e, jest, e, że tak powiem, taka nagonka na fakt, że fotowoltaika się nie opłaca, e, prosumenci zostali oszukani, e, to wszystko nie działa, e, w ogóle po co to montować, e, a w ogóle to już w ogóle szkoda gadać, tak? Słuchajcie, co się dzieje w tej chwili? W tej chwili wszyscy narzekają dodatkowo na dwieście pięćdziesiąt trzy wolty, na głodowe stawki rozliczeniowe w prosumencie nowym, czyli w net bilingu, a w ogóle to stary prosument był lepszy i wszyscy, którzy, że tak powiem, mają nowego prosumenta, to ich w ogóle oszukano, tak? Słuchajcie, ja się podzielę z wami moją opinią. Jeżeli was to interesuje lub nie, no to już wasza sprawa, ale jak jesteście tutaj, to myślę, że was to trochę interesuje. Słuchajcie, jest takie trochę błędne koło, tak? Sieć jest niegotowa do pobierania prądu od nas w takich ilościach, to się w ogóle zbyt szybko zmieniło i nic z tym nie zrobimy. Gdzie jest pies pogrzebany? Słuchajcie, ja mam wrażenie, że wszyscy ci, którzy zostali oszukani, znaczy może zbyt mocne słowo, zostali wpędzeni w problemy przez nieuczciwe firmy, przez ludzi, którzy w ogóle nie mają pojęcia, o czym mówić, i przez ludzi, którzy w ogóle przez długi czas nie zrozumieli, jaka jest różnica między systemem net meteringu a net billingu. Bo słuchajcie, różnica jest diametralna. W tamtym systemie zabierano wam dwadzieścia lub trzydzieści procent, czyli mieliście do dyspozycji osiemdziesiąt lub siedemdziesiąt procent tego, co oddaliście, a w nowym systemie, w nowym systemie dostajecie jedną czwartą tego, co wysyłacie. No mniej więcej w dużym zaokrągleniu, czasami to jest nawet mniej przy obecnych cenach skupu. I o co, i o co chodzi w tym nowym systemie? Słuchajcie, chodzi o to przede wszystkim, żeby was zniechęcić do oddawania do sieci. Ja to rozumiem, że zniechęcają nas do oddawania do sieci, ale po części się z tym zgadzam. Nowy system jest rynkowy przede wszystkim, bo ta energia, słuchajcie, do oddania wam zimą nie bierze się znikąd. Była taka możliwość, była grupa ludzi, którzy z tego skorzystali. Super, niech się cieszą, no nam już tego raczej nie oddadzą. Ale co dalej? Słuchajcie, ja powtarzam i powtarzam wam po raz kolejny. Skupmy się na własnym polu. Umówmy się, że rozmawiamy o tej naszej, w cudzysłowie nazwijmy to, wyspie, którą tworzy nam dobry falownik hybrydowy. I teraz słuchajcie, co się dzieje dzięki tej wyspie, bo rynek, branża fotowoltaiczna tego nie ogarnęła, tak? Dlatego, że pompa ciepła z fotowoltaiką ok, Ona tworzy bardzo dobry tandem, tylko nie w ten sposób, co nam wszyscy tłumaczą. Bo słuchajcie, bo na pompę ciepła składa się e, zupełna odwrotność fotowoltaiki. Pompa ciepła potrzebuje prądu wtedy, kiedy nie ma słońca, wtedy, kiedy jest go jak na lekarstwo. No i skąd wtedy weźmiecie ten prąd? No musicie go kupić. No i nie ma, że boli, musicie go kupić. I teraz uwaga, wszystko co zaoszczędzicie między kwietniem a październikiem, bo z moich obserwacji popartych moimi własnymi rachunkami, moimi własnymi obserwacjami, nikt mi tego nie powiedział, sam musiałem sobie to sprawdzić i dlatego was tak namawiam do tego, żebyście też sami liczyli, dlatego że jeżeli sami policzycie, to będziecie wiedzieli, że nikt was nie oszukał ani nie powiedział wam nieprawdy. Słuchajcie, zajrzyjcie w moje rachunki, ja to skrzętnie notuję już od prawie roku. Teraz wchodzi za chwileczkę rachunek za kwiecień, bo już go dostałem, tylko jeszcze nie bardzo miałem chwilę, żeby dla was tutaj go omówić. I teraz słuchajcie, o co chodzi? Przez to, że od kwietnia do października oszczędzacie na e, prądzie kupionym z sieci, bo go praktycznie w ogóle nie kupujecie, jeżeli zbudujecie dobrą instalację, ale do tego zaraz dojdziemy. To te pieniądze, które zaoszczędzicie przez te sześć do ośmiu miesięcy, to jest wasza korzyść przez te pozostałe cztery miesiące. Pompa ciepła bez fotowoltaiki już według obliczeń specjalistów wychodzi w cenie gazu, więc no ja uważam, że nie można hejtować pomp ciepła, dlatego tylko, że no nie tworzą dobrego tandemu z fotowoltaiką. Tworzą dobry tandem z fotowoltaiką, tylko trzeba do tego rozsądnie podejść. I słuchajcie, dam wam teraz czysty, namacalny przykład. Może mi się uda dorzucić screeny, jeżeli ich nie będzie, no to wybaczcie, ale jeżeli będą, to znaczy, że dostałem, dostałem tutaj od właścicielki zrzuty ekranu z P G E i wam je dołączę. Słuchajcie, mojego znajomego mama ma duży dom. To jest prawie trzystumetrowy dom ogrzewany pompą gruntową, ale tam parę osób mieszka, no też trzeba utrzymać ten dom. Słuchajcie, w ciągu roku zużyła dziesięć tysięcy kilowatogodzin. Rachunek za prąd to jest prawie piętnaście tysięcy złotych w skali roku za te dziesięć tysięcy kilowatogodzin. Mało? No nie mało, no ale jeżeli przyjmiemy, że średnia cena prądu jest dobrze ponad złotówkę, niektórzy mówią, że po tych tarczowych ze wszystkimi opłatami przesyłowymi i tak dalej, no to jest około złoty trzydzieści, nawet złoty czterdzieści, no może trochę przesada, ale to jest po tych tarczowych między złotówkę a złoty trzydzieści. Przyjmijmy ten przedział, tak? Żeby było po prostu łatwiej liczyć, tak? I nawet nie skupiajmy się na tej kwocie, którą wam w tej chwili podałem, czyli na tych ponad czternastu tysiącach. Przyjmijmy do obliczeń, że mamy dziesięć tysięcy kilowatogodzin i prąd kosztuje złoty dwadzieścia, żeby tak było pośrednio, nie za mało, nie za dużo, żeby było wam łatwo liczyć. Czyli mamy ile? Mamy dwanaście tysięcy złotych w skali roku rachunek za prąd.
I weźmy teraz do porównania temat e, fotowoltaiki. Zobaczcie, ja nie mówię Wam o tym, żeby instalować fotowoltaikę, żeby instalować pompę ciepła e, i tak dalej, i tak dalej. Musicie sami sobie podjąć te decyzje, bo te decyzje to nie są proste decyzje, ale musicie mieć oparcie e, informacyjne, według czego możecie to, według czego możecie podjąć tą decyzję, żeby Wam było łatwiej. I staram się też Wam naświetlać to z takiej strony, żeby Wam było łatwiej przetwarzać te dane i podejmować decyzje. Skupmy się dzisiaj na przykładzie Kowalskiego, który trochę wierzy w ekologię lub został zmuszony faktem, że brak przyłącza gazowego jest w jego okolicy i ma pompę czy powietrzną, czy gruntową, ale zużywa te dziesięć tysięcy kilowatogodzin rocznie. Nie mówimy tutaj o żadnych eko szaleńcach, którzy mają samochody elektryczne, wszystko w domu na prąd i tak dalej. Nie, zostawmy. Normalny Kowalski, brak przyłącza gazowego, grzejemy się pompą ciepła gruntową lub powietrzną, dziesięć tysięcy kilowatogodzin zużycie roczne. Słuchajcie, zobaczcie, w tej chwili zbudowanie dobrej hybrydowej instalacji i uwaga, dobrej, dlatego, dlatego mówię dobrej, bo dobra instalacja to nie jest pięć kilowatopików, dziesięć kilowatopików, tylko mówimy o dużej instalacji. Ja czasami e, uda mi się tutaj dogadać z klientem, bo ja też wiecie, że się nie reklamuję, kto do mnie zajrzy, to zajrzy. Uda mi się zbudować instalację dla klienta, na razie klienci są zadowoleni, ale słuchajcie, przede wszystkim e, jakie instalacje w tej chwili mają rację bytu? Tylko i wyłącznie instalacje, które mają hybrydowy falownik, które pozwalają przesuwać wasze potrzeby z godziny na godzinę, tak żeby nie brać prądu z sieci przez ponad pół roku. Ja z moich obserwacji mówię wam, że to jest do ogarnięcia osiem miesięcy, tak? Ale trzeba się tak jakby delikatnie postarać, troszkę zwrócić uwagę na swoje zużycia. I teraz zobaczcie. Bez żadnych dotacji, bez żadnych dokładek, kombinacji. E, koszt takiej instalacji na chwilę obecną, czyli powiedzmy piętnaście kilowatopików paneli, hybrydowy falownik dwunastokilowatowy trójfazowy, który Wam dźwignie cały dom w U P S-ie i czternaście przecinek trzy kilowatogodziny bateria L F P. Żeby nie było, że kwasówki i tak dalej, jedziemy, jedziemy mainstreamowym kierunkiem, tak? Czyli to, co mamy w tej chwili dostępne na rynku. Czyli bardzo dobra bateria L F P. Słuchajcie, koszt dla klienta to jest poniżej siedemdziesięciu tysięcy brutto. Tak, słuchajcie, poniżej siedemdziesięciu tysięcy brutto i interesuje Was tylko, żeby otworzyć bramę i wpuścić ludzi, którzy będą to działać, montować i tutaj dla Was przygotowywać. Czy to jest mało? No nie, słuchajcie, to nie jest mało, to jest duża kwota, ale teraz już macie tą kwotę siedemdziesiąt tysięcy. Nie bierzemy pod uwagę, jeszcze raz zaznaczam, żadnych dotacji, dodatków, dokładek, programów, ani zwrotów podatków. Nic. Czyste, suche pieniądze. siedemdziesiąt tysięcy trzeba położyć na stole, tak? Okej. No i teraz co my w zamian otrzymujemy za te siedemdziesiąt tysięcy? Słuchajcie, na moim przykładzie Udowodniłem wam, no albo jeszcze nie udowodniłem, ale to wiele osób jeszcze pisze, że nie wierzą w moje zużycie, no ale okej, ja zużyłem też dziesięć tysięcy kilowatogodzin i ja wyrobiłem się poniżej tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Fu, przepraszam, rocznie. Ale w topę zrobiłem. <laughs> Ale dobra, no zresztą widzieliście moje rachunki, e, o, będzie clickbait, tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Na spokojnie, e, słuchajcie, e, tysiąc pięćset złotych, zamknąłem rok w kwocie tysiąc pięćset złotych. I teraz, żeby było jeszcze łatwiej liczyć, zaokrąglmy to do dwóch tysięcy, tak? Zaokrąglmy to do dwóch tysięcy, idźmy w górę. Bo ja zawsze jak liczę, to zakładam gorszy scenariusz, a nie lepszy, tak? Czyli przyjmujemy, że mamy zużycie dziesięć tysięcy kilowatogodzin i klienta, który zapłacił dwanaście trzynaście tysięcy złotych, tak? Bo z-, obniżyliśmy tamtą cenę, żeby było bardziej niekorzystnie do obliczeń dla mnie. I mamy moją instalację, gdzie ja też zużyłem dziesięć tysięcy kilowatogodzin i zapłaciłem poniżej dwóch tysięcy złotych, ale przyjmujemy gorszą kwotę, czyli dwa tysiące. Jaką mamy różnicę między tymi dwoma inst-, e, tak jakby domami? No mamy różnicę dobrze ponad dziesięć tysięcy złotych w skali roku. Zobaczcie, wszyscy się cieszą, jak, e, gdzieś piszą, że instalacja się zwraca w ciągu dziesięciu lat. Zobaczcie, siedemdziesiąt tysięcy kosztuje instalacja bez żadnych dodatków, dziesięć tysięcy oszczędność roczna. No to jaki mamy stopę, stopę, że tak powiem, stuprocentowego zwrotu instalacji? siedem lat. Ale słuchajcie, to jest na teraz, na dzisiaj, przy obecnych cenach prądu, a bierzemy tak jakby do tyłu obliczenia, e, z tymi wszystkimi tarczami i tak dalej, bo te trzynaście tysięcy, o których rozmawialiśmy, dwanaście o tej pani, która zużyła dziesięć tysięcy kilowatogodzin, to jest tarczowe, nietarczowe, blokady, zawieszenia. To słuchajcie, to są te momenty, tak? Więc, e, to ta cena ona jeszcze nie jest realna. Więc realne ceny zaraz <laughs> zobaczymy, jak nam odblokują te wszystkie tarcze i tak dalej. No ale no, widzicie, prosty rachunek, tak? dwa tysiące, dwanaście tysięcy, żeby było łatwo tą dychę zapamiętać, tak? Zobaczcie, dziesięć tysięcy złotych różnicy w skali roku. Tak, oczywiście, trzeba się troszkę postarać. Jest multum metod, żeby tak jakby ten mały magazyn, bo ja wam też mówię, że zwróćcie uwagę, że w tej instalacji, którą wam podałem, tam jest magazyn, który no, jedne firmy powiedzą, że to jest duży magazyn, inne firmy powiedzą, że to jest mały magazyn. Ja uważam, że to jest taki wymagalne minimum, tak? No bo taki magazyn czternaście przecinek trzy kilowatogodziny na dobrych ogniwach, on wam da spokojnie w off-gridzie siedem i pół kilowata. Czyli w razie awarii tak naprawdę wszystkie rzeczy, które macie w domu, normalnie możecie używać. Oczywiście, e, trzeba z tyłu głowy mieć zdrowy rozsądek, że sauny wtedy nie odpalamy, ale to już jest, e, temat na inną rozmowę. I zobaczcie, mamy już zaoszczędzone dziesięć tysięcy w skali roku, tak? Ja wiem, że u jednego to będzie siedem, a u innego to będzie jedenaście, bo jeden będzie miał olał, oleje temat, nic nie będzie zwracał na to uwagę, po prostu będzie używał. Drugi trochę popatrzy na te zużycia, może poprzestawia trochę inaczej ładowania i rozładowania, może coś będzie korzystał z drugiej taryfy ładowaniem. Słuchajcie, da się to zrobić, tak? Eee, I nie wierzcie, nie wierzcie ludziom, którzy wam mówią, że się nie da, że się da, że się opłaca albo się nie opłaca. Pooglądajcie trochę tu, pooglądajcie trochę tam, weźcie kartkę, zanotujcie i wyliczcie własną średnią. Nikt wam nie zabroni używać kalkulatora. Według moich obserwacji, gdzie macie to wszystko na fakturach, to się bardzo ładnie opłaca. I używajmy tego słowa i nie bójmy się tego słowa, że instalacja fotowoltaiczna w dzisiejszych czasach się opłaca, a opłaca się tym bardziej, im bardziej zmieniają nam ceny prądu w górę. Słuchajcie, mamy najdroższy prąd w całej Europie, tak? Najdroższy. To już nie jeden o tym powiedział. No i, i co z tym zrobimy? No to, to wiecie, wiecie od kogo to jest zależne, tak? No Szary Kowalski nie ma na to wpływu. I pamiętajcie, jeżeli będziecie pilnować własnej wyspy, jeżeli będziecie pilnować tego, co macie na własnym podwórku i nie rozglądać się na innych, nie patrząc, co wam tam dadzą z lewej, co wam tam dadzą z prawej, tak? Tylko pilnujcie własnego podwórka i obserwujcie, co się dzieje w systemie, bo czasami warto jakieś korekty wprowadzić, ale pilnujcie własnego podwórka. Wtedy będziecie mogli zaoszczędzić jak najwięcej. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma pompy ciepła, za-, zdecyduje się na tak dużą instalację, no to w zależności od tego, co tam się będzie działo w sieci z tymi cenami skupu, no może się okazać, że jest ten depozyt na tyle duży, o kurczę, może jednak e, ogrzeje ten dom tą pompą ciepła. A może to będzie chociaż jedną trzecią tańsze niż gaz. Jeden powie, że okej, dobra, u mnie w mieście są projekty, które pozwalają wymienić stare, nie, tak jakby stare źródła ciepła nieefektywne na nowe, na przykład typu pompa ciepła. No to dobra, to może skorzystam, ale słuchajcie, to, to muszą być decyzje na spokojnie, kaskadowo, poparte obliczeniami i obserwacjami własnego podwórka. Nie możecie decydować o takich ważnych rzeczach jak ogrzewanie budynku i prąd w budynku pod wpływem chwili, że przyjdzie wam firma, powie wam, o słuchajcie, teraz tu o tej porze jest tylko w tej chwili taka promocja, że może pan z niej skorzystać. Broń Boże, nie korzystać z takich ofert. Słuchajcie, na spokojnie. Weźcie tę ofertę, przeczytajcie, sprawdźcie, co tam jest, na jakich warunkach. Porównajcie to z czym innym, tak? No słuchajcie, no rynek dwudziesty pierwszy wiek daje nam wachlarz opcji, tak? Przecież możecie sobie te oferty sprawdzić. Ja wiem, nikt nie lubi ofertować. Ja staram się też ofertować tak jakby delikatnie, żeby tak jakby nie było tego nie wiadomo ile, ale no musisz podać cenę klientowi, tak żeby ten klient miał spojrzenie, gdzie jest z ceną, czy ta cena jest wysoka, czy ta cena jest niska, czy ta cena jest w średniej i z czego ta oferta się składa. Nie ma czegoś takiego, że tu i teraz jest oferta, także słuchajcie, Moje zdanie jest takie, że dalej się to kalkuluje, ale sprawdźcie mnie, tak? Policzcie tam w komentarzach, jeżeli się mylę, no to udowodnijcie mi to, że się mylę, tak? Macie moje rachunki do dyspozycji, macie moje zużycia, to wszystko jest miesiąc w miesiąc opisane. Niech się znajdzie kozak, który udowodni mi, że się mylę w obliczeniach. Czekam. Takie wyzwanie, to czekam, na, czekam, czekam, a niech mi ktoś udowodni w obliczeniach. Tylko pamiętajcie, nie bierzcie pod uwagę faktu, że o, bo wydałeś na pompę ciepła, o, bo ile cię ta instalacja kosztowała. Zostawmy to, ile ona mnie kosztowała. Ona mnie też kosztowała poniżej siedemdziesięciu tysięcy, tylko ja ją musiałem wtedy zbudować sam. No właśnie. A teraz można w tych pieniądzach instalację kupić gotową. Więc no, jest dużo łatwiej, dlatego że w tej chwili ten budżet jest dostępny dla każdego Kowalskiego, tak? Więc e, słuchajcie, jeszcze raz wam powtarzam, e, policzcie, policzcie i jeszcze raz sprawdźcie. A w komentarzach e, niech mi ktoś udowodni, że się mylę z obliczeniami na, moim, na podstawie moich rachunków. Tylko zaznaczam, zerknijcie w moje rachunki i na podstawie moich rachunków niech mi ktoś powie, że się mylę. A tymczasem co? Łapiemy słońce, magazynujemy energię. Franek na razie ma się dobrze, cela wymieniona, ale o tym będzie inna część. Cześć!